To są książki z duszą. Przed mikrofonem Anna Łoś. Ci, co kochają te lektury, Mamo, mamo, ile kroków mi darujesz, Modlitwy Wiecznego Poniedziałku, piosenka Humbaka, na pewno ucieszą się nową książką tego niezwykłego autora. Z mojego radiowego archiwum wybrałam taki oto fragment.
W tradycji monastycznej godzina może mieć 60 minut, a może mieć 70, a może mieć 40. To zależy, powiedziałbym, od nas. Czasem jest coś przedłużone i mówi się, że to jest seksta, czasem coś jest skrócone. Oczywiście nie jest to nona taka z Greenwich, ale to jest jakby próba rozprawienia się z tym pędzącym życiem. Oczywiście życia nie można zahamować, wszyscy się starzejemy, wszyscy idziemy w kierunku Pana Boga. To, co możemy zrobić, to poddać się czasowi. To jest bardzo piękne, żeby go nie zapróbować zatrzymać. To, co próbuje cywilizacja współczesna, zatrzymać urodę, zatrzymać starzenie się. Tego nie można, trzeba się poddać, tylko właśnie w tym poddaniu musi być cała sztuka. Że musi być to płynne, musi być to swobodne i bez użalania się, że on mija.
Tak w Radiu Kraków mówił były dominikanin, jedyny polski trapista, duszpasterz, rekolekcjonista, pisarz, ojciec Michał Zioło. A okazją była przed kilku laty książka, wywiad rzeka, który przeprowadziła wspólnie z ojcem Romanem Bieleckim Katarzyna Kolska, a ta książka Po co światu mnich, przypominam. Katarzyna Kolska, dziennikarka, redaktorka, od 30 lat związana z mediami. Jest także zastępcą redaktora naczelnego miesięcznika W Drodze. Jest Państwa i moim gościem. Dobry wieczór Pani.
Dobry wieczór.
33 listy z Atlasu, antidotum na religijne barbarzyństwo. To książka najnowsza, wyczekiwana przez wielbicieli twórczości ojca Michała Zioło. I od razu tak się właśnie zastanawiam, to na pewno jest inny niż klasyczny podręcznik o duchowości. Dlaczego to jest takie inne?
Najpierw muszę zrobić małe sprostowanie, ponieważ pisząc i mówiąc o tej książce wspomnieliśmy, że ojciec Michał Zioło jest jedynym polskim trapistą. To podniosły się głosy, że nie jest już jedynym. Wtedy, kiedy publikowaliśmy książkę Po co światu mnich, był jedynym, a teraz podobno jest jeden z braci w Czechach.
O!
Także nie jest już jedynym. Trapistą jest na pewno. Teraz w dalekiej Afryce porzucił Francję, gdzie przez 20 lat był w klasztorze w Aiguebelle i przeniósł się do Afryki. No i stamtąd jest ta książka, te 33 listy z Atlasu. Ja muszę powiedzieć, że trochę się czuję w nie swojej roli, bo no tutaj powinien siedzieć ojciec Michał Zioło i opowiadać o tym, jak ta książka powstała.
Ale to chyba jest raczej niemożliwe, pani Katarzyno, no bo właściwie, no właśnie, powiedzmy.
Ja jestem tylko... To jest niemożliwe, tak. <laughs> To jest niemożliwe. Już jest teraz w dalekich górach Atlasu i o ile wtedy Tak, udało się na chwilę ojca tutaj ściągnąć do Polski, kiedy tamtą książkę opublikowaliśmy.
<laughs> Zasięg żaden.
Teraz jest to niemożliwe. Jedyny kontakt to taki przez internet i nie zawsze, <laughs> w zależności od tego, jak wieje wiatr wysoko w górach. Ojciec napisał tę książkę i jest to przepiękna lektura, do której bardzo wszystkich zachęcam. To nie jest książka na raz, to nie jest książka na jeden wieczór. To jest książka, którą trzeba smakować i można sobie z tej książki zrobić takie prywatne rekolekcje, bo to jest książka o duchowości, ale tak głęboka, dająca nam tyle różnych myśli, tak prowokująca do tego, żeby siebie zobaczyć w jakiejś innej odsłonie, no, że to jest niesłychane. Naprawdę <laughs> cudowna lektura.
Epistemiologia, czyli sztuka, która wydawałoby się, że już wymarła, sztuka pisania listów. Bardzo mnie ucieszyło, że to są właśnie listy. Powiedzmy, kim jest adresat tych listów, Florentin Benoit d'Entrevaux. Ten oto.
Tak pięknie pani to właśnie to imię i nazwisko wypowiedziała. Tak, jest to dość tajemnicza postać, o której ojciec Michał mówi we wstępie do swojej książki, że jest to jego przyjaciel, z którym czuje pokrewieństwo dusz. Poznał go 20 lat temu, właśnie kiedy był we Francji. Przyjaciel też jest eremitą. Nie wiem, jak ta ich przyjaźń się rozwija, w jaki sposób oni się kontaktują, czy tylko tak właśnie poprzez listy. Kiedy rozmawiałam z ojcem Michałem o tej książce, to powiedział, że te listy mogą być też do mnie i mogą być też do pani i do każdego innego czytelnika, bo takie pokrewieństwo z myślami ojca Michała może znaleźć wielu z nas.
A może nie wszyscy wiedzą i warto powiedzieć o trapistach. To jest gałąź zakonu cystersów, bardzo surowa. Jak wygląda życie ojca Michała teraz?
No, sama chciałabym <laughs> zobaczyć to, jak wygląda to jego życie teraz. Wiem, jak wyglądało, kiedy był we Francji, no bo miałam okazję tam być i zobaczyć piękne, stare opactwo i dom gości. No jest to bardzo surowe życie, tak surowe, że aż niewyobrażalne dla nas. Modlitwa jest modlitwą, post jest postem, cisza jest ciszą.
7 razy dziennie jest modlitwa, tak? Tak.
Tak, 7 razy dziennie, a teraz ojciec mówi, że modli się właściwie 12 razy dziennie, ponieważ oni w tych górach Atlasu tam są po to, żeby świadczyć o Panu Jezusie. Słowo Jezus tam nie może paść, bo wiadomo, to kraj muzułmański, ale sama ich obecność tam w górach ma być właśnie takim pokazaniem, że oni są dziećmi Boga. I ojciec mówi, że oprócz tych 7 modlitw, które mają bracia trapiści, Kiedy słyszą wezwanie na modlitwy muzułmańskie, to również stają i próbują łączyć się w modlitwie z tymi, którzy się wtedy modlą. I to jest w ogóle bardzo piękne. Z tej książki też to przebija, że oni tam nie przyjechali nawracać nikogo, ewangelizować. Oni tylko są i inni mają zobaczyć, jak oni żyją. Oni wśród muzułmanów, swoich sąsiadów, znaleźli przyjaciół. Zapraszają się wspólnie na święta, pomagają sobie w pracy, razem żartują, razem pracują, razem w przerwie śniadaniowej piją herbatę. No i razem się modlą. I to jest piękne. To jest taki chyba prawdziwy ekumenizm, o którym marzymy chyba.
W tej książce bardzo pięknie, jak zwykle zresztą przez wydawnictwo W Drodze Wydanej, są zdjęcia. No zdjęcia niesamowite. Autorstwa też ojca Michała Zioło, ale też drugiego dominikanina. I one mają, że tak powiem, odautorskie podpisy. Tak myślę, że tak, tak? To są podpisy
Tak myślę, że to tak, że ojciec Michał te podpisy przygotował, pokazując nam rąbek swojego życia.
życia, tak.
Dodam, że zdjęcia zrobił jeden z braci dominikanów, który pojechał tam zobaczyć, jak wygląda życie trapistów.
Tak.
Wygląda naprawdę bardzo surowo. Ojciec kiedyś mi napisał, że kiedy wymienialiśmy się wiadomościami, napisał mi, że siedzi w kurtce, bo tak zimno mają w klasztorze. Zimy w górach Atlasu potrafią być bardzo nieprzyjemne, a warunki życia w klasztorze są dosyć skromne, jak się domyślam. Dla nas tutaj, Europejczyków, ludzi przyzwyczajonych do tego, że mają wodę w kranie, światło i ciepłe kaloryfery, to, co jest tam, no jest jakąś ogromną tajemnicą i teraz wybrać to świadomie, porzucić i tak już mało wygodne życie we Francji, w klasztorze, bo to nie było takie życie <laughs> bardzo, bym powiedziała, wygodne i no takie jak my prowadzimy. Tak się można umościć w tej swojej wygodzie, a tam było jednak życie surowe. No to tutaj jest chyba surowe do entej potęgi.
To było wśród kwitnącej lawendy, a tutaj rzeczywiście bardzo wysoko. Ale te góry są bardzo ważne tym, co ojciec Zioło pisze, bo one przybliżają do Boga.
Tak.
Z wysoka, no to się zmienia perspektywa. Mówiąc o tych zdjęciach, że one mają podpisy na pewno autorskie i a propos właśnie tego ekumenizmu, to jest takie zdjęcie, gdzie ojciec Michał Zioło sobie siedzi i jest podpis taki i to jest właśnie u przyjaciół muzułmanów. Ciekawe, oni nie nazywają tego trialogiem, dialogiem, monologiem. Po prostu spotykają się z nami. No i to jest chyba kwintesencja.
Nie pamiętam, kto to powiedział. Jeden chyba z braci trapistów powiedział kiedyś, że oni tam są modlącymi się wśród innych modlących się. I to jest chyba takie ważne. Ojciec też teraz mi pisał, że Był na pogrzebie muzułmanki. Kobiety nie mogą przychodzić na ten pogrzeb, więc byli tylko mężczyźni. I było 300 mężczyzn, muzułmanów i wśród nich kilku braci trapistów. I razem stali nad tym grobem i ojciec mówi, to jak oni modlili się, ten głos, który wznosili, mówi, to dreszcze przechodziły po ciele.
Ta książka, jak już powiedzieliśmy, ma bardzo, bardzo wiele różnych wątków dotyka też. Mówi o tym, o świecie, w jakim jesteśmy. Stara się też budować i to jest bardzo piękne, bo tak tutaj opowiadam, mówimy o tym jego odosobnieniu, o maksymalnie trudnych warunkach życia, ale on rzeczywiście buduje przez te listy taki most pomiędzy monastycyzmem a współczesną codziennością. Gdzie pani widzi filar? Jak to można połączyć? Co z tego spojrzenia ojca Michała Zioło można tutaj do nas przenieść?
Myślę, że wszystko.
To odpowiedź.
Tylko my jesteśmy tak zaganiani i tak zajęci różnymi innymi sprawami, że na sprawy duchowe nie mamy czasu. Ćwiczymy kondycję fizyczną na siłowniach, a z tą kondycją duchową chyba trochę gorzej nam wychodzi. Myślę, że ta książka bardzo może nam w tym pomóc, bardzo. Dlatego, tak jak na początku powiedziałam, chociaż to kusi, żeby tę książkę chwycić do ręki i przeczytać od deski do deski. I nie ukrywam, że kiedy pierwszy raz zobaczyłam ją jeszcze nie w formie papierowej, tylko <laughs> jeszcze w postaci wstępnych plików przygotowanych do druku, to rzeczywiście nie mogłam się oderwać. Ale jeżeli tak tę książkę potraktujemy jako takie, nawet nie podpowiedzi, bo ojciec właśnie też wspomina, że jest tyle poradników, książek o modlitwie, o duchowości. I my to czytamy i starcza nam zapału na jeden dzień i potem koniec. A to jest książka, która ojciec nam towarzyszy, pokazuje takie normalne życie i tą duchowość taką pięknie wplecioną w normalne życie, właśnie w tą codzienność. Kiedy pytałam, robiłam wywiad z ojcem Michałem i pytałam go, no, czy właśnie tam w tych górach teraz wypatruje Boga, podobno nawet z lornetką czasami. A on mówi, że jak patrzy przez lornetkę, to widzi plecy Pana Boga, a każdego dnia w twarzach tych, których spotyka, widzi jego twarz.
Wybitna literatura. Opowiadamy ludziom o Orygenesie, kiedy oni nie umieją wykonać prostego znaku krzyża. Wprowadzamy ich w imię jakiegoś dziwacznego demokratyzmu w największe Boże tajemnice z marszu i w obłoconych butach bez świadomości, że należy bez zwracania uwagi na ich zdenerwowanie i pośpiech rozpocząć podróż w kierunku Boga od etapu inicjacji. Oddajemy cenne perły i pachnące trufle na zatracenie. Mistrzowie powtarzali, że skoro nie szanujesz samego siebie i swojej modlitwy, Jakże możesz wymagać szacunku do twojej religii i samego siebie? Jesteśmy na początku, on tutaj daje takie właśnie rady, no bo to jest książka, która ma być remedium, właściwie antidotum, nie remedium, antidotum, to jest trochę coś innego, na religijne barbarzyństwo. Tą barbarię gdzie przede wszystkim widzi pani?
Na naszą niechlujną religijność, myślę.
Mhm.
Na to, że my tego Pana Boga tak traktujemy, mówiąc potocznie, per noga, że nie zdajemy sobie sprawy, kim On jest, że nie mamy dla Niego czasu, że jest jakimś dodatkiem, ostatni w kolejce wśród ważnych rzeczy, którymi się zajmujemy i o których myślimy codziennie. Ta książka nie jest jakąś przyganą dla nas. Ona też nie jest w takim pokazywaniem, że o, my trapiści, to tutaj tak się modlimy, my jesteśmy tacy super. Nie, ojciec też mówi o swoich słabościach, o swojej grzeszności, ale też co chciałam powiedzieć, bo czasami się mówi, że ktoś odszedł od świata i zamknął się w klasztorze. Ja myślę, że ojciec jest bardzo w tym świecie, bardzo. On żyje sprawami tego świata, a te sprawy docierają w różny sposób, nawet tam w te dalekie góry Atlasu, poprzez ludzi, którzy tam czasami przyjeżdżają, poprzez no właśnie internet, który czasem jest, a czasem go nie ma, bo zła pogoda, bo coś nie działa. Ale w tej książce jest i wojna na Ukrainie, i wiele różnych spraw, które toczą się na co dzień i tu u nas, i tak szerzej w Europie, i tam w Afryce, gdzie ojciec się przeniósł i jak mówi, chciałby już tam, ślubując stałość miejsca, zostać do ostatnich swoich dni i tam spocząć w tej afrykańskiej ziemi. Więc nie jest to książka naprawdę oderwana od życia. To jest książka o nas, dla nas. Naprawdę każdy z nas się tam odnajdzie.
Dużo jest różnych sytuacji też takich podszytych poczuciem humoru. No prawie mistyczna historia.
O tak, to ojciec Michał świetnie potrafi, jest mistrzem humoru.
<laughs> Właśnie mistrzem, tak. Spadająca półki, tak sobie pomyślałam. Może powiedzmy, no takiego rąbka tajemnicy, ale to jest coś, co rzeczywiście nieraz może nas dotknąć, takie pewne znaki, drobiazgi, ale trzeba je czytać. Że
Mogło się źle skończyć. Ojciec jeszcze we Francji ze swoją wielką biblioteką, która mieściła mu się w maleńkiej celi. Oczywiście nie widziałam tej celi, bo kobietom w ogóle nie wolno wchodzić tam na teren klasztoru. Miałam tylko, będąc we Francji, miałam tylko zaszczyt być wpuszczona na cmentarz braci trapistów. Bardzo przejmujący i bardzo taki niezwykły cmentarz.
No i ojciec w tej swojej niewielkiej celi, którą nazywał kajutą, miał półki z książkami, aż którejś nocy półka pod ciężarem książek się zawaliła, spadła na ojca, cudem go nie przyduszając, albo może przyduszając, ale także przeżył. Jak mówi, trapiści mało śpią, więc przesunął się tylko, żeby książki go nie uwierały i spał dalej, a dopiero rano zrobił z nimi porządek. Oczywiście do Afryki tych wszystkich książek nie mógł zabrać, porozdawał je przyjaciołom, znajomym, trochę pewnie zostało we Francji. No ale jakąś paczuszkę swoich ulubionych książek zabrał ze sobą. Ale to właśnie było o tym humorze ojca. Ojciec naprawdę potrafi nawet o sprawach trudnych i takich duchowych, właśnie potrafi z takim przymrużeniem oka czasami, z żartem. Tak, ta książka też jest taka, że bardzo wzrusza chwilami.
Każdy z tych listów jest wart uwagi i takiego rozpatrywania szczegółowego, no ale to oczywiście zachęcamy do lektury. Natomiast mówiąc o tym właśnie religijnym barbarzyństwie, jest rozdział temu poświęcony, tej duchowej właśnie pewnej acedii. Mamy też problem, nie wiem, w naszych rodzinach, w naszych środowiskach, osoby, które kiedyś były ochrzczone i wychodzą z kościoła, odchodzą. I jest bardzo, bardzo piękna historia właśnie, mówiąca o tym, że warto pewne rzeczy, rozmawiając z ludźmi, którzy stracili wiarę albo stracili, albo nigdy nie mieli tej wiary, tak, nie znali Boga, to jest możliwe też, pewnej prostoty. To, co jest takie właśnie bardzo, bardzo piękne, co mnie urzekło, ta zasada pierwsza, żeby nie niszczyć barier i murów, którymi paralityk ogrodził swoją osobistą przestrzeń. Czyli to jest jak gdyby wbrew takiej pierwszej myśli, ja przyszedłem Pana nawracać, a można powiedzieć, nie przyszedłem Pana nawracać, że zacytujemy tutaj też jednego z ulubionych. Czy lubi?
<laughs> Lubi poezję też na pewno.
Czy lubi? Lubi, lubi. Trudno. Poezję też, tutaj ksiądz Twardowski. No, że to nie jest jakiś taki poradnik, ale one są bardzo ożywcze i bardzo mądre wobec tego laicyzującego się świata i wobec naszych problemów też, jakichś bóli, nie wiem, rodziców i tak dalej. Jak rozmawiać.
Tak jest. Dobrze, że pani tego słowa użyła, że to są zasady, bo właśnie to nie są porady, tylko to są zasady, które można przyjąć, a oczywiście można odrzucić. Ojciec pokazuje wartość przyjęcia tych zasad i życia w tym świecie i zgodnie z tymi zasadami, które my czasami traktujemy jako takie więzy, które nas krępują, które nam czegoś zabraniają, ograniczają, a ojciec pokazuje to jako wolność, którą mamy, która pozwala nam żyć taką pełnią życia, chociaż teraz tego nie widzimy. W tej książce, którą robiliśmy z ojcem w tej rozmowie, wywiadzie, rzece Po co światu mnich, ojciec coś takiego powiedział, że Pan Bóg do nas mówi jakieś zdanie i my tego zdania się chwytamy I nie czekamy na następne, które Pan Bóg jeszcze do nas mówi. A czasami mówi nam je dopiero pod koniec życia. I trzeba się wsłuchiwać w te zdania, które Pan Bóg i te słowa, które Pan Bóg chce nam powiedzieć. Czasem właśnie przez takich ludzi, z którymi, może nawet przez braci muzułmanów, z którymi ojciec teraz i pośród których żyje, tak jak żyli jego współbracia, męczennicy z Tibirin, którym obcięto głowy. I to może dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, to tutaj pozwolę sobie o tym powiedzieć, że ojciec miał być w tym klasztorze, w którym właśnie żyli bracia, którzy zostali porwani, dziś już błogosławieni.
Błogosławieni już. Tak.
I ojciec wyjechał z klasztoru, ponieważ miał załatwić wizę algierską i czekał w Polsce na to, aż tę wizę dostanie, a w tym czasie bracia zostali porwani i potem obcięto im głowy, które 2 miesiące później zostały znalezione w worku przy drodze. Ich ciał nigdy nie znaleziono. Muszę powiedzieć, że kiedy robiliśmy z ojcem tę rozmowę, to to był najtrudniejszy dla nas, najtrudniejsze rozmowy, najtrudniejszy rozdział chyba dla ojca Michała. Opowiadanie o tym i świadomość, że mógł być jednym z tych porwanych. To bardzo chyba trudne.
Bardzo trudne, tak. I to jest też takie właśnie świadectwo, które gdzieś pojawia się w tych listach. Jest pewien powrót do tamtej rzeczywistości, prawda? To jest też bardzo takie piękne, właściwie trochę mistyczne, tak jak to czytałam. Jeszcze na koniec, jeżeli pani pozwoli, bo to mnie zachwyciło, dlaczego warto czytać i pisać listy. List czasami wsiąka w piasek, jeśli nikogo nie obchodzi. I tak jest dobrze, ale niekiedy coś przyniesie na swoim grzbiecie. Jedno słowo, jedno zdanie, czasami olśnienie. Jakby wbrew naszym skrajnym apetytom i duchowemu obżarstwu. Tak komunikują się mnisi. Jeżeli państwo chcą wiedzieć, jak się komunikują, w jaki sposób, jaki to jest język, jaki to jest świat, to zapraszam do tej lektury. Michał Zioło, 33 listy z Atlasu, Antidotum na religijne barbarzyństwo. O tej pięknej książce rozmawiałam z panią Katarzyną Kolską. Myślę, że relacje, jakie was łączą, to jest pewna duchowa przyjaźń także, pozwolę sobie tak to powiedzieć.
Mogę tak o sobie powiedzieć, że tak, dla mnie to jest duchowa przyjaźń. Nie mogę mówić za ojca Michała, ale chciałabym, żeby tak było. To dobrze mieć takiego duchowego przyjaciela. Bardzo Państwu tę książkę polecam i bardzo się cieszę, że mogliśmy o tej książce porozmawiać, chociaż pewnie lepiej by było, żeby tutaj siedział ojciec Michał, ale starałam się być jego ustami, pewnie nieudolnie, ale troszkę starałam się opowiedzieć.
Ojciec Michał był obecny na początku, jego głos usłyszeli państwo, także no teraz tylko czytać, krótko mówiąc. Jeszcze raz 33 listy z Atlasu wydawnictwa W drodze. Polecam, proszę pisać. kultura@radiokrakow.pl. Przypomnę raz jeszcze, państwa i moim gościem była Katarzyna Kolska, dziennikarka, redaktorka, zastępca redaktora naczelnego miesięcznika W Drodze, które właśnie tę piękną książkę, długo oczekiwaną przez miłośników, a są tacy, wiem, prozy Michała Zioło wydało. To były książki z duszą. Żegnam się z Państwem, życzę dobrej nocy. Dobranoc.
Dobranoc.